Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale. Dziś zabieram Was na jedną z najbardziej klimatycznych map F S dwadzieścia dwa. Hof Bergman. To miejsce ma duszę, ma klimat. Za każdym razem potrafi zaskoczyć. Dzisiaj pokażę Wam początek naszej przygody, pierwsze prace na gospodarstwie. No jak widzimy, mapa Hof Bergman, pierwszy kontrakt. To są moje maszyny. Wcześniej miałem mniejsze, mniejszy kombajn. Posprzedawałem Fendt właśnie z tych pierwszych jest, co ja miałem, przyczepa też ta sama została, tylko Fendt mamy Ideal dziewięć T. To też jest, roweryk też nawet mamy. To też z podstawki. No i ten Claas i ten pług. No dobra, zabieramy się do pracy na zlecenie do kombajnu. No i jedziemy. Pierwsze zadanie na mapie. A właśnie. O Jezus, jak tu ryczy. Dobra, niech se ryczy. Dziękuję widzom, którzy proponowali, bo mi, bo mi się podoba ta mapa. Strasznie. A przepraszam, że w piątek nie było F S. O B S mi zaczął wariować. Nie, nie wiem, co się stało. Częściowo nagrywał, częściowo nie. Ale ee, ty częściowo. Patrz, co ty robisz. No i co? Dobra. Najlepiej to ja będę tak. Alt S. A ja mam? Nie. Włączony. O właśnie. Włącz. Automatycznie. Teraz tak, to było tak. Ustaw punkt A. No dobra, ja nie będę się motał, jedź, bo tu będzie więcej motania niż to warte. A trzeba zrobić. To widzicie, używany ten kombajn był, nie nowy. Przeceny, przeceny. <laughs> A właśnie, nie skończyłem. Dziękuję dwóm widzom, Tomka i Ani. Nie Tomka, tylko Pawła, przepraszam. Tomka to ja jest. <laughs> Słabą pamięć mam do imion, do nazwisk. Przepraszam.
A. No i to pierwsze zadanie, pierwsze zlecenie na tym K, na tej mapie pierwszej. Pol, nie, nie wiem, czy Polska to jest, czy nie. Piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. Mówię, przepraszam, bo mi O B S ostatnio tak wariuje, że może wina sprzętu, nie wiem. Ale nigdy nie miałem jeszcze takiego. Pozwólcie, łykamy. No i co, przejedziemy parę razy, weźmiemy. Or, też parę razy orkę weźmiem. Coś zasiejem. U, coś tam ma przepracowanych dwadzieścia sześć godzin i nie wiem, poprawcie mnie, dwadzieścia sześć kropka sześć to motogodziny? G, daj mi podnieść. Ale ten header to jest nowy, od razu mówię. Bo kombajn nie. Ja myślałem, że to malutkie pole, a tu spore będzie. Ale to będzie poza odcinkiem od razu, bo to na pewno nie będę was zanudzał jedną, jedną pracą, nie? Chyba, chyba że będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, to ja mogę jed, jeden odcinek jedną pracą robić. Może będą jakieś zwierzęta. I co znowu tam już piszą? Ej, widzicie sami. Ej, Tomek, Tomek, zostaw ten telefon w spokoju. No już, nie można nic. Chwila spokoju. Nagrać nie można, bo już trzeba pisać. No i co? Raz przyjechałem po polu, to już trzydzieści jeden procent, tak? Mamy. Ale mówię, to będę poza odcinkiem to nagry-, tego kosił, poza odcinkiem nagrywał, tak. A, punkt A. Dobra, zaznaczyłem punkt A. Punkt B.
I co, ustaw automatycznie. Daj mi to. To, S, E, N, I, E. Koszenie. Zapisz. Dobra. Zobaczymy. Aha. Zapisało, no. Automatycznie włącz nawigację. By, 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 by. No i co? Gdzie to jest? Poczekajcie chwilę, bo to jest. Yy, włącz. Pokaż linię. Mhm. Daj mi zero jeden. Akcję. Odwrócenie, włącz, włącz. Dobra, zobaczymy. Dobra, jedziemy, ja tam nie będę tam. Bo to jest dziwne te pola, tutaj patrzę, nawi-, nawet nawigacja jakaś dziwna tu wychodzi. Lepiej bez nawigacji, patrzę, bo, bo pola nierówne mamy. Ech. Mówię, przepraszam za zmianę, ale mówię, z tym sprzętem mam, bo się chciało przejść na niebieskie, niż czerwonego wziąć. Mam nadzieję, że to nie jest tego wina, bo się zdenerwuję. Mm, tak jest. No to zaczynamy nową przygodę na mapie Hof Bergman. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, jakie sprzęty zobaczyć, co na farmie, żeby było, jakie zwierzęta. I oj, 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 trochę mi zejdzie. Ale no, zlecenie to zlecenie, za darmo nikt mi nie da, nie? To się chyba niecałe osiem tysięcy, ale no.
Trzeba. Trzeba pomagać sąsiadowi lub sąsiadce, nie? I pięćdziesiąt procent mamy, tak? Jednym przyjazdem, teraz drugi. No i co? Dobra, na razie przejdziemy. O! Teraz tu zobaczymy, czy tu mi się uda. Dobra, Claas mamy Axion osiemset, dobrze mówię? osiem Axions. Dobra, automatycznie włącz. Daj mi tu zero jeden. Włącz mi tak. O, a co tu mi się stało? Zobaczymy, zobaczymy, nie? O, ale będziesz tydzień tu kręcił? Ty, gospodarz, zadychę. Nie, gdzie mi ty stoisz? Dobra, bez tego nie będę się tu motał, bo tu poza odcinkiem poustawiam i jedziem. Panie Zielonka. I orka klasem. No to właśnie nowy ciągnik kupiony za tamte małe kom, te kombajny. Kombajn też był mniejszy. Yy, ciągniki też mniejsze były. Małe te. Ty małe, ty gospodarz. Patrz co ty robisz, ty. Zadychę. No i... A, będą nowe w serię. Będę, będę po pięć innych gier puszczał filmy i bym chciał waszą opinię poznać. Czy byście chcieli, jak będziecie chcieli, to, to będą dłuższe serie. Piszcie w komentarzu, jaką długość byście chcieli zobaczyć. Nawet i farminga. No i to, to jeszcze je, przejedziemy parę razy, tak.
Ale szybko ten pług. Ten klaster dobry jest. Ja nie mówię, że nie jest zły. Ale idziem, idziem. Idziem, panie Zielonka, idziem. Piorunem, nie? Później podjedziemy pod siewnik. Tamte pole zaczniemy siać. No i zaraz, ile to ja dwa razy? Trochę zaorane mamy. Oj, ty gospodarz, gospodarz. No i jedzie. Klasem, klasem. Fajnie, fajnie, niech idzie. Tak w realnym świecie bym zrobił, to i tamte pole by, znaczy, tą drogę by zaorał, ale to jest gra, ja wiem. Ja rozumiem wszystko. I tak, zobaczymy. I fajnie pracuje ten ciągnik. Dobra. Jak widzimy, zaorany część. Tu też zrobiłem, że... No. Dobra, to ja później sobie pod, poza odcinkiem. Na pewno będzie w następnym odcinku bronowanie. Nie, nie, i końcówka orki. Albo na zadaniu też będzie. Może nawożenie zrobimy z zadania. No, ale ty kilometrów tak nie odjeżdżaj, ty gospodarz. Jedzie posiewnik. Malutki. A gdzie? A, tam jest, dobra. Chyba gdzieś tu był. Tu, o, o, jest. No nie taki malutki.
Widzimy, nie malutki, malutki, ale no i trudno. Bez nawozów on chyba jest, jak dobrze pamiętam. R. Sprawdzimy, co możemy iść. No nie, no jak zwykle, nie, nie wyłączaj komputera, ale mi niepotrzebne wyłączanie komputera, tylko ja chcę wyjechać. Sprawdzić, znaczy sprawdzić, co można siać, nie? Ale on mi wyjeżdża, że... Dobra, to teraz spokojnie. Włącz. Odwrócenie włącz, włącz automatycznie. Weź daj mi automatycznie. Yy, wykonuj. Pokaż włączone. Przesuń linię, w, pokaż kropki, dobra. Czemu nie mogę? O Jezus kochany, zaczyna mnie tu drażnić. Włącz automatycznie. Dobra, weź. Mi inaczej to, no, no, no tak, jeszcze bym przeskocz sobie jeszcze lepiej. No. Automatycznie trzy metry, nawigacja, błąd. Ej, ustaw punkt A. O, A. Ej, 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 dobra. Już? Mogę? Mogę. No i widzimy, jak siejemy, tak. Kubę. Ale nie chodziło mi o takie koszenie. Zaznacz. I co tam było? S, I, A, N, I, E. Enter. Dodaj. No i mamy. Jak tu było?
Aha. Jazda gwiazda. No i widzimy, jedziemy teraz sobie, siejemy. Ja jak kawkę sobie pozwolę wypić. Mamy automat, rolnictwo przysz-, przyszłościowe jakieś zmień. Ilość ziarno automatycznie podaje. Jak widzimy. Blum, blum. No i mamy. Mamy zrobione. Ty, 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 gospodarz, ty naprawdę, patrz co ty robisz. O Jezus, tych krzaków nie lubię. No nic nie poradzisz, na pole trzeba. Mamy równo zasiane, jak widzimy. Tak, dobrze mówię? No to na pewno. Musi być równo, nie wierzę, że nie no. <coughs> Przepraszam bardzo. No i co tu? Siejemy rzepaczek. Na razie innych upraw nie możemy. Blum, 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 blum. Tak. I takie to buty. No to. No to co, co zrobiliśmy? Trochę pooraliśmy, trochę posialiśmy. Kombajnem pojeździliśmy, tak? Zadanie mamy w trakcie. No i co? Na koniec dziękuję, że byliście ze mną przez cały odcinek. Jeśli seria Wam się podoba, dajcie znać w komentarzu. Przed nami jeszcze masa pra- pracy, a przed nami dużo wspólnej zabawy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. I jeszcze jedno, pod spodem filmu, opisie filmu są like, te, Linki będą podane do moich playlist. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.